Witam w kolejnym odcinku na Facebooku oraz na kanale, dlatego że ten filmik powędruje na kanał Życie bez limitów. Dzisiaj specjalny filmik. Otrzymałem bardzo dużo informacji, wiadomości związanych właśnie z testosteronem. Jak podbić ten poziom testosteronu, w szczególności jeżeli jesteś mężczyzną 40+. I oczywiście, jeżeli ten filmik Wam się spodoba, oczywiście subskrybujcie kanał, zostawcie komentarz, polajkujcie oraz polećcie ten filmik dalej. Może ktoś z Waszych znajomych potrzebuje takiej wiedzy. Ja oczywiście na początku powiem, że nie będę tu mówił o żadnym wspomaganiu farmakologicznym. Nie będę mówił tutaj o testosteronie, jak stosować, bo po prostu się na tym nie znam. Ja skupię się przede wszystkim na naturalnych produktach i naturalnych sposobach, jak podbijać ten poziom testosteronu. A jak wiemy, poziom testosteronu jest bardzo ważny. Dlaczego? Jednym z względów, dlaczego jest ważny. Już nie chodzi o wyższą witalność, większy poziom energii, ale przede wszystkim mężczyzna, który ma znacznie mniejszy, obniżony poziom testosteronu, ma znacznie większe szanse na przykład zawału lub nawet śmierci. Jest to udowodnione w wielu badaniach. Ogólnie przeczytałem mnóstwo książek na ten temat właśnie diety, treningu i tam cały czas się przewijał właśnie ten temat. Również współpracuję z klientami od ponad 10 lat, a więc jakąś wiedzę posiadam w tym zakresie. I teraz, co ogólnie obniża nam poziom testosteronu i dlaczego ogólnie tak się dzieje? Pierwszym czynnikiem z brzegu jest oczywiście stres. Niestety żyjemy w czasach permanentnego stresu. Stres jest wszędzie. Dlatego kiedy jesteśmy... Muszka. <laughs> Jeżeli jesteśmy w stanie permanentnego stresu, to automatycznie nasz poziom testosteronu spada. Dlatego, że człowiek zestresowany przede wszystkim również nie myśli o swoim celach, nie myśli o swoim życiu. Cały czas się skupia właśnie na tym, żeby ten stres jakoś zniwelować. A więc stres jest pierwszym czynnikiem, który powoduje, że niestety nasz poziom testosteronu spada.
Kolejna sprawa jest to brak ćwiczeń fizycznych, w szczególności ćwiczeń siłowych. Dlatego, że trening aerobowy, bieganie jest oczywiście dobry, ale jeżeli robimy to zbyt często i zbyt intensywnie, może to nawet powodować odwrotny skutek, czyli spada nam poziom testosteronu. A więc wolne ćwiczenia wolnostawowe, wielostawowe, czyli przede wszystkim te, które angażują dużo stawów mięśni, czyli przysiady, martwe ciągi, pociągania na drążku, to wszystko angażuje duże grupy mięśniowe, wtedy nasz poziom testosteronu wzrasta. Kolejna sprawa, co nam obniża poziom testosteronu, jest to zła dieta. Oczywiście dieta schemiowana w plastikach, to wszystko powoduje, że nasz poziom testosteronu spada. Zbyt dużo cukru. Kolejna sprawa. A więc jeżeli spożywamy non-stop cukier, w szczególności w tej postaci prostej, to będzie to rzutowało, skutkowało na nasz poziom testosteronu. Zbyt niskie spożycie białka również. Są różne szkoły. Niektórzy mówią 2 gramy na kilogram wagi ciała, niektórzy mówią 3 gramy, 3,5. Oczywiście zawsze warto wypróbować na sobie i zobaczyć, jak ogólnie to wszystko działa. Dobrym sposobem jest połączenie białka zwierzęcego z roślinnym w jednym posiłku. Co mam na myśli? Na przykład zamiast spożywanego ryżu spożywamy na przykład pierś z kurczaka i dodajemy to z soczewicą, albo jemy to z fasolą. Dlatego, że w wielu badaniach udowodniono, że jeżeli spożywamy białko roślinne oraz zwierzęce razem, to ogólnie z posiłku więcej przyswajamy tego białka. O naturalnej suplementacji powiem później. Kolejna sprawa. Jest to bardzo ważny czynnik. Myślę, że najważniejszy z tych wszystkich. Jest to sen. Tak, oczywiście. Jeżeli mamy zaburzony sen, jeżeli śpimy po 4-5 godzin na dobę i nie wysypiamy się, a właśnie nasz poziom testosteronu właśnie się wytwarza, kiedy śpimy, to właśnie możemy mieć z tym problem. Dlatego bardzo ważne, żeby wysypiać się, żeby między godziną 22, 22:30 a 5, 6 rano, bo zależy to od osoby, ale żeby właśnie spać na 2 godziny, maks godzina, żeby unikać telefonu. Jeżeli śpimy w miejscu, gdzie nie ma dobrego dobrej, jest po prostu jasno, tak? To co robimy? Można kupić sobie takie specjalne okulary do spania, które powodują, że w naszym otoczeniu będzie po prostu ciemno i ten również testosteron będzie się lepiej wytwarzał. Bardzo ważna sprawa. Kolejna sprawa, niejedzenie przed spaniem. Jeżeli najemy się, na przykład zjemy na przykład ryż albo inne rzeczy, które są ciężkostrawne, na przykład najemy się orzechów, czy cokolwiek, czy na przykład coś tłustego, bo wiadomo, tłuszcze się spalają wolniej od węglowodanów. To co się będzie działo? Właśnie, bardzo często nie będziemy mogli spać, to raz. Niektóre osoby mówią, że mogą spać. Oczywiście możesz poczuć senność, bo jeżeli najesz się węglowodanów na noc, to będziesz czuł senność, ale pamiętaj, że twoje organy dalej pracują. Twoje organy dalej trawią ten pokarm. A więc twoja wątroba, twoje organy się nie regenerują. Jest to również udowodnione, kiedy nie mamy zbytnio obciążonego żołądka na noc, nasz organizm nie tylko wytwarza testosteron, ale również hormon wzrostu. Hormon wzrostu powoduje, że organizm dokonuje wewnętrznych napraw. A więc bardzo ważna sprawa. Kolejna sprawa, która jest może nie taka mniej uświadomiona, dlaczego mamy niski poziom testosteronu. I pamiętajmy, że to nie jest tylko film dla mężczyzn, jest to film również dla kobiet. Dlatego, że kiedy mężczyzna ma większy poziom testosteronu, tak jak powiedziałem, ma więcej energii, może działać, może coś realizować. Jeżeli ma niski poziom testosteronu, to po prostu siedzi przed telewizorem, ogląda telewizję, nie chce mu się nic robić, spożywa jedzenie, które jest bardzo kaloryczne, dlatego że organizm szuka tej energii i będzie właśnie to brał z pożywienia. A więc kolejną sprawą, taką bardziej mentalną, jest brak celu. Jeżeli nie masz celu, to twój poziom testosteronu może być zaniżony. Kiedyś nasi ojcowie, dziadkowie mieli więcej wyzwań niż my obecnie. Oczywiście my żyjemy w takich czasach, że żyjemy w social media i patrzymy na innych, na inne osoby, na aktorów, na ludzi, którzy właśnie ze świata rozrywki, sportu, filmu. I bardzo mało mamy wyzwań, dlatego że wszystko mamy podane. Chcesz zamówić sobie jedzenie? Wchodzisz online, zamawiasz jedzenie. Chcesz zrobić zakupy, kupić ciuch? Wchodzisz online, zamawiasz ciuchy online.
Nie mamy wyzwań. Kiedy mężczyzna nie ma wyzwań, niestety jego poziom testosteronu spada, a więc miej wyzwania. Zwykła spinaczka, pojechanie czy samemu, czy z grupą, wejście na jakiś szczyt. Oczywiście to wszystko, co tutaj podaję, to są tylko moje takie typy. Ja nie mówię, żeby ktoś teraz wchodził na ośmiotysięczniki, czy gdziekolwiek, gdzie jest niebezpiecznie. Musisz być oczywiście do tego gotowy, psychicznie oraz fizycznie. Tutaj ten film jest tylko taki informacyjny. Kolejna sprawa. Jak ogólnie sprawdzić, czy ten poziom testosteronu jest w normie, czy może jest zaniżony? Przede wszystkim badania. Ale co można zrobić również, jest taki kwestionariusz, który się nazywa kwestionariusz Adam. Tam jest bodajże 10 pytań i możesz sobie zrobić to w domu. Nikomu nie musisz mówić. Zrób sobie ten formularz i zobaczysz, co ci wyjdzie. Kolejna sprawa. Suplementacja naturalna. Oczywiście tutaj zaczniemy od cynku. Cynk jest bardzo ważny. Ja bym zalecał od 15 do nawet 40 mg cynku na dobę. W szczególności sprawdza się stosowanie go właśnie przed snem. Również można stosować suplement o nazwie ZMA, ZME, ZMA, dokładnie, czyli cynk, witamina B6 oraz magnez. Możemy to brać razem i to również działa na pobudzenie testosteronu. Jeśli chodzi właśnie jeszcze o dietę, tak jak powiedziałem o białku, ale również nie zapominajmy o tłuszczach. Tłuszcze są bardzo ważne, w szczególności orzechy brazylijskie mają bardzo dużo selenu, to również powoduje wytwarzanie testosteronu. Również orzechy włoskie są bardzo dobre. Wszystko, co jest związane z tłuszczami, oliwa z oliwek, olej lniany, to powoduje właśnie wytwarzanie testosteronu, dlatego że nasz układ hormonalny właśnie bazuje na tłuszczach. Tam właśnie się wytwarzają się te hormony. Kolejna sprawa. Naturalne sposoby, jeśli chodzi o suplementację. Jest taki produkt, który się nazywa Tribulus testeris. Tutaj trzeba uważać, dlatego że osoby, które mają wysokie ciśnienie, może na przykład to powodować krwotok z nosa. Jest to nic innego jak rzecz, która właśnie podbija ten testosteron. Również jest taki preparat, który nosi nazwę Tongkat Ali. Jest to żeńszeń malezyjski. Również tutaj warto skonsultować się z lekarzem, ale również w wielu badaniach udowodniono, że to podbija poziom testosteronu. Kolejna sprawa, kozieradka. Są przeciwnicy i zwolennicy. Jedni mówią, że nie działa, drudzy mówią, że działa. Tak jak zawsze, lepiej sprawdzić na sobie.
Tutaj były robione badania, gdzie pokazano, że po 3 miesiącach stosowania kozieradki 50% testosteronu u mężczyzn, które stosowali kozieradkę, poszło do góry. A więc to są takie najbardziej, moim zdaniem, najważniejsze sprawy, jeśli chodzi o poziom testosteronu. I przede wszystkim badania, jak powiedziałem, badania kontrolne, badać się, sprawdzać i na pewno unikać siedzącego trybu życia. Bo kiedy siedzimy, tak jak w wielu badaniach również udowodniono, że im człowiek więcej siedzi, to tak jakby powodował, że pali na przykład papierosy. Kiedy osoby mnie się właśnie pytają, jeśli chodzi o ten poziom testosteronu i na przykład wiem o tym, że oni nie dosypiają. Najważniejsze, zadbaj o podstawy, bo co z tego, że wejdziesz na terapię hormonalną. Oczywiście, ja tutaj, tak jak powiedziałem, nikogo nie namawiam, nie mówię, co ma robić, każdy jest dorosły, wie, co dla niego, a bynajmniej powinien wiedzieć, co dla niego jest najlepsze. Ale jeżeli się zdecydujesz, pamiętaj, że jeszcze możesz, wracając do tych naturalnych sposobów i zadbać o te podstawy, czyli sen, czyli trening, czyli dieta, już zobaczysz różnicę. Bo jak to mówią, diabeł tkwi w szczegółach. Kiedy zajmiemy się tymi rzeczami, o których powiedziałem w tym filmie, zobaczysz różnicę. Zobaczysz, że będziesz się lepiej czuł, będziesz miał większą witalność, będziesz chciał działać. A więc na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli szukacie wsparcia mentalnego, pracy z pewnością siebie, spokojem wewnętrznym, to oczywiście zapraszam na sesję treningu mentalnego online na Zoomie. Obojętnie w której części świata i Europy jesteś. A jeżeli chcesz popracować z emocjami, również to jest bardzo ważny temat. I to również powoduje wzrost poziomu testosteronu. Dlaczego? Bo jeżeli usuwasz emocje typu gniew, żal ze swojego ciała, ze swojego systemu, to wzrasta ci zadowolenie. A zadowolenie również wpływa na poziom testosteronu. Jeżeli jesteś zadowolonym człowiekiem z życia, dbasz o to, dbasz o tak zwane pozytywne nastawienie do życia, to automatycznie twój poziom testosteronu wzrasta, dlatego że twój poziom szczęścia wzrasta. Te emocje, które mamy w środku, często z lat dzieciństwa nieuwolnione, właśnie to jest negatywna energia. Kiedy uwolnimy, bardzo dużo się zmienia. A więc jeżeli interesuje się ten temat, zapraszam do kontaktu. Treningi również, sesje również odbywają się na Zoomie. A więc fantastycznego dnia. Do następnego razu. Pozdrawiam. Cześć.